Słyszałem to na własne uszy. Nie szeptem, nie sugestią rzuconą mimochodem. To były słowa, wypowiedziane głośno i wyraźnie przy niedzielnym obiedzie, nad talerzem rosołu, który ugotowałem, bo Anna, moja synowa, nie miała czasu. Tato, sprzedajmy tę ziemię deweloperowi. Marek powiedział to tak, jakby mówił o pozbyciu się starych mebli z piwnicy. Z taką samą beznamiętnością. Z takim samym brakiem przywiązania. Widelec zatrzymał mi się w pół drogi do ustęp ziemia. Nie nazwał jej polem, ani ojcowizną. Nazwał ją tą ziemią. Bezimiennym kawałkiem gruntu, przeszkodą na drodze do postępu. Do pieniędzy. Spojrzałem na niego. Mój syn. Mężczyzna po 40, w modnej koszuli, z drogim zegarkiem na nadgarstku. Miał oczy mojej Marii, ale jej ciepła w nich nie było. Była kalkulacja. Była niecierpliwość. Czekał na moją odpowiedź, ale nie na moją opinię. Oczekiwał zgody. Anna, jego żona, natychmiast podchwyciła temat. Jej głos był słodki jak lukie na pączku. Tato, pomyśl tylko. Tyle pieniędzy. Mógłbyś pojechać na jakąś wycieczkę. Odpocząć. Po co ci ten kłopot? Ta ziemia tylko leży odłogiem. Leży odłogiem. Te słowa uderzyły mnie mocniej niż pierwsze. Jakby ktoś splunął na grób moich rodziców. Ta ziemia nigdy nie leżała odłogiem. Karmiła nas przez pokolenia. Pamiętam, jak ojciec prowadził mnie po niej jako małego chłopca. Jego dłoń, twarda jak wysuszona gleba, trzymała moją. Patrz, Tadeuszu, mówił. To jest nasze. To jest więcej niż ziemia. To jest pamięć. Na tej ziemi stał dom, w którym się urodziłem, spalony w czasie wojny. Na tej ziemi dziadek sadził dęby, które teraz rzucają cień tak wielki, że można by pod nim schować cały nowy dom Marka. Pod jednym z tych dębów oświadczyłem się Marii. Tam bawili się nasi synowie, zanim wyjechali do miasta i zapomnieli o zapachu mokrej trawy o poranku. Ta ziemia nie leżała odłogiem. Ona czekała. Czekała w ciszy, przechowując historie, których nikt już nie chciał słuchać. Nie odpowiedziałem. Odłożyłem widelec na talerz. Dźwięk metalu o porcelanę był jedynym dźwiękiem w pokoju. Zegar na ścianie, stary przyjaciel, tykał miarowo, jakby odliczał sekundy do końca czegoś ważnego. Marek westchnął z irytacją. Tato, proszę cię. Bądźmy praktyczni. To jest oferta życia. Deweloper daje świetną cenę. Postawią tam osiedle. Będziesz miał blisko do sklepów.
Nie chciałem mieć blisko do sklepów. Chciałem mieć blisko do wspomnień. Podniosłem się od stołu. Moje kości zaprotestowały, ale zignorowałem je. Muszę napalić w piecu, skłamałem. Chłód, który poczułem, nie pochodził z zewnątrz. W kotłowni oparłem czoło o zimne, żeliwne drzwiczki. Zapach sadzy i starego drewna uspokajał mnie. Tam, w ciszy, zrozumiałem. Dla nich byłem już tylko przeszkodą. Starzec, który kurczowo trzyma się przeszłości. Opiekun bezwartościowego kawałka ziemi, który można spieniężyć. Nie widzieli dębów dziadka, ani miejsca, gdzie ich matka śmiała się w słońcu. Widzieli metry kwadratowe. Widzieli zera na koncie bankowym. Zrozumiałem, że straciłem syna nie wtedy, gdy wyjechał na studia, ale właśnie teraz, w tej chwili. Straciłem go na rzecz świata, w którym wszystko ma cenę, a nic nie ma wartości. Tamtego dnia nie zapaliłem w piecu. Tamtego dnia coś we mnie zgasło. I coś innego, twardego i zimnego jak stal, zaczęło się formować. Decyzja nie przyszła w przypływie złości. Nie było krzyku, nie było rzucania talerzami. Złość jest gorąca i szybka. To, co poczułem, było zimne i powolne. Było to uczucie ostatecznej jasności, które przychodzi, gdy wszystkie iluzje opadną. Po ich wyjeździe dom ucichł. Cisza była gęsta, ciężka od niewypowiedzianych słów. Zrobiłem sobie herbatę. Mocną, czarną, w szklance z metalowym koszyczkiem, tak jak lubiła Maria. Usiadłem przy kuchennym stole, tym samym, przy którym podejmowaliśmy wszystkie ważne decyzje. Kupno pierwszego ciągnika. Wysyłanie Marka na studia. Walka z chorobą Marii. Stół był stary, z litego drewna. Jego powierzchnia była poorana śladami lat. Widziałem na nim rysę, którą Marek zrobił nożem, gdy miał 7 lat. Pamiętam, jak płakał, bojąc się, że go zbije. A ja tylko pogłaskałem go po głowie i powiedziałem, że to nic, że stół jest po to, żeby nam służył. Teraz mój syn chciał zrobić znacznie głębszą rysę. Chciał wyciąć kawałek mojej duszy i sprzedać go komuś, kto zaleje go betonem. Patrzyłem przez okno na pole. Zmierzchało. Długie cienie dębów kładły się na ziemi jak opiekuńcze ramiona. Ta ziemia nie była moja. Ja byłem tylko jej chwilowym stróżem. Należała do tych, którzy byli przede mną, i do tych, którzy przyjdą po mnie. Ale kim oni będą? Budowniczymi apartamentowców? Mieszkańcami, którzy nigdy nie poznają historii tego miejsca?
Wstałem i podszedłem do starego kredensu. W szufladzie, pod stertą lnianych ścierek, leżał stary notatnik w skórzanej oprawie. Dziennik mojego ojca. Otworzyłem go na chybił trafił. Sierpień 1946 rok. Ziemia dała w tym roku 150 metryków żyta. Będzie chleb na zimę. Bogu niech będą dzięki. Będzie chleb. Proste, fundamentalne zdanie. Ta ziemia dawała chleb. Dawała życie. A mój syn chciał ją zamienić na martwe kamienie i szkło. Na pieniądze, które znikną tak szybko, jak się pojawiły. Wtedy podjąłem decyzję. To było jak ustawienie ostatniej bierki na szachownicy. Ruch był cichy, ale ostateczny. Mat. Wiedziałem, co muszę zrobić. Nie dla zemsty. Zemsta jest jałowa. Zrobię to dla pamięci. Dla ojca. Dla Marii. I dla tej ziemi, która zasługiwała na coś więcej niż stanie się anonimowym osiedlem z numerem. Zasługiwała na to, by wciąż dawać życie. Ale w nowy sposób. Następnego dnia rano obudziłem się przed świtem. W domu panowała jeszcze cisza. Ubrałem się powoli, metodycznie. Stara koszula, wysłużone spodnie. To nie był strój na wizytę w mieście, ale czułem, że muszę być sobą. W książce telefonicznej, pożółkłej i wysłużonej, znalazłem numer. Mecenas Sokołowski. Stary znajomy, jeszcze z czasów Solidarności. Nie widzieliśmy się od lat, ale wiedziałem, że to człowiek zasad. Prawnik starej daty. Jego sekretarka była zdziwiona, gdy zadzwoniłem. Głos miała młody i niecierpliwy. Pan mecenas ma bardzo napięty grafik. Powiedziałem jej, kim jestem. Po chwili w słuchawce usłyszałem chrapliwy głos Sokołowskiego. Tadeusz? Kopę lat. Co u ciebie? Umówiliśmy się na następny dzień. Kancelaria mieściła się w starej kamienicy w centrum miasta. Pachniało tam kurzem, papierem i dobrą kawą. Sterylny zapach, tak inny od ziemistego zapachu mojego domu. Sokołowski postarzał się. Miał rzadsze włosy, ale te same, bystre oczy za grubymi szkłami okularów. Uścisnął moją dłoń mocno. Siadaj, Tadek. Opowiadaj, co cię trapi.
Opowiedziałem mu wszystko. O propozycji Marka. O moich uczuciach. O ziemi. Mówiłem powoli, ważąc każde słowo. Sokołowski słuchał w milczeniu, nie przerywając. Tylko stukał powoli palcami w blat biurka. Gdy skończyłem, zapanowała cisza. Mecenas wstał, podszedł do okna. Patrzył na ruchliwą ulicę. Wiesz, Tadek, powiedział w końcu, nie odwracając się. Ten nowy świat, on nie ma serca. Ma tylko kalkulator. Zapomnieliśmy, że nie wszystko jest na sprzedaż. Odwrócił się do mnie. Co chcesz zrobić? Chcę oddać tę ziemię, powiedziałem. Całą. Ale nie jemu. Wyjaśniłem mu mój plan. Przekazanie ziemi parafii. Ale nie jako zwykły dar. Z konkretnym celem. Budowa domu dla samotnych matek. Miejsca, gdzie życie mogłoby zacząć się na nowo. Gdzie ziemia znowu dawałaby schronienie i nadzieję. Sokołowski uniósł brwi. To odważna decyzja, Tadeuszu. Twój syn nie będzie zadowolony. Mój syn dokonał już swojego wyboru, odparłem. Teraz ja dokonuję swojego. Przez następne godziny pracowaliśmy nad dokumentami. Sokołowski tłumaczył mi każdy paragraf, każdy prawniczy zwrot. Czułem, jak ciężar, który nosiłem, powoli ze mnie spływa. Zastępowała go determinacja. Kiedy wychodziłem z kancelarii, słońce chyliło się ku zachodowi. Czułem się zmęczony, ale spokojny. To był pierwszy krok. Najważniejszy. Wróciłem do domu i wykonałem pierwszą symboliczną czynność. Na komodzie w salonie stało duże zdjęcie w srebrnej ramce. Zrobione na weselu Marka. Wszyscy uśmiechnięci. Marek, Anna, ja i Maria. Jej uśmiech był trochę smutny, jakby już wtedy coś przeczuwała. Wziąłem zdjęcie do ręki. Długo patrzyłem na twarz mojego syna. Potem odwróciłem ramkę i postawiłem ją z powrotem na komodzie, tyłem do pokoju. Nie chciałem go już widzieć. Jeszcze nie teraz. Telefon zaczął dzwonić po kilku dniach. Pierwszy raz, gdy zobaczyłem na wyświetlaczu imię Marek, serce zabiło mi mocniej. Nie odebrałem. Pozwoliłem, by dzwonił, aż włączyła się poczta głosowa. Po godzinie przyszedł SMS. Tato, wszystko w porządku? Nie odbierasz.
Usunąłem go. Nie odpowiedziałem. Wiedziałem, że to nie troska. To była kontrola. Sprawdzali, czy stary ojciec jest na swoim miejscu, gotowy na dalsze negocjacje. Następnego dnia zadzwoniła Anna. Jej głos na automatycznej sekretarce był słodki i pełen udawanej troski. Tatusiu, martwimy się. Może coś się stało? Marek chciał porozmawiać o tej ziemi. Mamy nowe informacje od dewelopera, bardzo korzystne. Słowo klucz. Deweloper. Nie jak się czujesz? Nie czy czegoś potrzebujesz? Skasowałem wiadomość. Moja cisza była moją odpowiedzią. Była murem, który zacząłem budować wokół siebie. Przez lata byłem dostępny na każde skinienie. Opieka nad wnukami, pożyczki, naprawy w ich nowym domu. Zawsze byłem. Teraz postanowiłem, że mnie nie będzie. Ich wiadomości stawały się coraz bardziej natarczywe. Z troski przeszły w irytację, a potem w ledwo skrywaną złość. Tato, co to za dziecinada? Odbierz ten telefon. Jeśli myślisz, że w ten sposób coś ugrasz, to się mylisz. Nie chciałem niczego ugrać. Chciałem tylko odzyskać siebie. Pewnego popołudnia, gdy pracowałem w ogrodzie, usłyszałem warkot samochodu. Podjechał pod bramę. To był Marek. Wysiadł z samochodu, trzaskając drzwiami. Wyglądał na wściekłego. Nie ruszyłem się z miejsca. Dalej pieliłem grządki z pomidorami. Czułem jego wzrok na plecach. Czekał, aż podejdę. Ale ja nie podszedłem. To była moja ziemia. Moja brama. Stał tak przez kilka minut, a potem wsiadł z powrotem do samochodu i objechał z piskiem opon. Tego wieczoru, słuchając starego radia, które trzeszczało piosenkami z mojej młodości, zrozumiałem, jak bardzo się mylili. Myśleli, że moje milczenie jest formą manipulacji. Karą. Nie rozumieli, że to była konsekwencja. Konsekwencja ich własnych słów i czynów. Moje milczenie nie było bronią. Było tarczą. Chroniło ten mały, kruchy płomień godności, który postanowiłem w sobie ocalić. W całym tym zamieszaniu, w tej gęstej ciszy między mną a moim synem, pojawił się ktoś, kto rozumiał bez słów. To był Jan, mój sąsiad. Mężczyzna w moim wieku, wdowiec tak jak ja. Znaliśmy się od zawsze.
Razem chodziliśmy do szkoły, razem pracowaliśmy w stoczni w Gdańsku, razem strajkowaliśmy w 80. roku. Jan był człowiekiem małomównym, ale jego milczenie było inne niż moje. Jego było pełne spokoju, moje pełne bólu. Pewnego dnia przyszedł do mnie z koszykiem grzybów. Prawdziwki, dorodne, jakich nie widziałem od lat. W lesie wysypało, powiedział krótko, stawiając koszyk na kuchennym stole. Zrobiliśmy herbatę. Siedzieliśmy w kuchni, a zapach lasu i ziemi wypełniał pomieszczenie. Długo milczeliśmy. To była komfortowa cisza, taka, która nie wymaga wypełniania. W końcu Jan odezwał się, patrząc na swoje spracowane dłonie. Widziałem Marka ostatnio. Śpieszył się gdzieś. Zawsze się teraz śpiesza. Nie odpowiedziałem. Jan nie potrzebował odpowiedzi. Wiesz, Tadek, kontynuował powoli. Myśmy budowali coś trwałego. Domy, rodziny, nawet tę naszą solidarność. A oni? Oni wszystko chcą szybko. Instant. Zbudować, sprzedać, zapomnieć. Nie przywiązują się do niczego. Jego słowa były jak balsam na moją duszę. On rozumiał. Nie musiałem mu tłumaczyć uczucia zdrady, pustki. On widział ten sam świat, co ja. Świat, który pędził w nieznanym kierunku, zostawiając nas z naszymi wartościami jak relikty przeszłości. Ziemia to nie jest towar, powiedział cicho, jakby do siebie. Ziemia ma pamięć. Skinąłem głową. To było dokładnie to, co czułem. Obecność Jana była dla mnie potwierdzeniem. Upewniła mnie, że nie oszalałem. Że moje poczucie straty jest prawdziwe. Że to, co robię, ma sens. Nie byłem tylko zgorzkniałym starcem, który nie potrafi pogodzić się ze zmianą. Byłem człowiekiem, który próbuje ocalić coś cennego w świecie, który przestał to cenić. Kiedy Jan wychodził, położył mi rękę na ramieniu. Trzymaj się, Tadek. Robisz dobrze. To proste zdanie dało mi więcej siły niż cokolwiek innego. Nie byłem sam w mojej cichej walce. Miałem sojusznika. Kogoś, kto widział mnie, a nie tylko przeszkodę czy problem do rozwiązania. Tamtego wieczoru, po raz pierwszy od tygodni, usiadłem do szachownicy. Rozstawiłem figury. Grałem sam ze sobą. Białe i czarne. Stary świat i nowy. Czułem, że po raz pierwszy od dawna to ja wykonuję ruch. Proces finalizowania mojej decyzji był metodyczny i spokojny. Spotkałem się z księdzem proboszczem, młodym, energicznym człowiekiem o dobrych oczach. Gdy wyjaśniłem mu mój plan, jego zdumienie szybko przerodziło się w głębokie wzruszenie.
Panie Tadeuszu, powiedział, ściskając moje dłonie. To jest dar życia. Obiecuję, że ta ziemia będzie dobrze służyć. Będzie domem. Słowo dom zabrzmiało w pustym biurze parafialnym jak obietnica. Podpisywanie ostatecznych dokumentów w kancelarii Sokołowskiego było ceremonią. Każdy podpis, postawiony drżącą, ale pewną ręką, był jak gwóźdź zamykający pewien rozdział mojego życia. Czułem ciężar tej chwili, ale nie był to ciężar przytłaczający. Był to ciężar odpowiedzialności. Kiedy wszystko było gotowe, Sokołowski nalał nam po kieliszku koniaku. Za przyszłość tej ziemi, powiedział, unosząc kieliszek. Wypiliśmy w milczeniu. Wiedziałem, że konfrontacja jest nieunikniona. Przyszła tydzień później. W sobotnie popołudnie pod mój dom podjechały dwa samochody. Marek i Anna. Nie pukał. Po prostu wszedł do środka, jakby wciąż miał do tego prawo. Zastał mnie w salonie, przy szachownicy. Nie wstałem. Co ty zrobiłeś? Jego głos był zimny i ostry. Nie było w nim już udawanej troski. Tylko czysta, naga wściekłość. Anna stała za nim, z twarzą ściągniętą w grymasie niedowierzania. Spokojnie przestawiłem gońca. Usiądź, Marku. Nie będę siadał. Dzwonił do mnie Sokołowski. Powiedział, że oddałeś ziemię. Za darmo. Kościołowi. Czyś ty do reszty oszalał? Patrzyłem na niego. Na mojego syna. I po raz pierwszy od dawna nie czułem bólu. Czułem tylko smutek. I spokój. To moja ziemia, Marku, powiedziałem cicho. A to była moja decyzja. Twoja decyzja? A co z nami? Co z twoją rodziną? To było nasze dziedzictwo. Twoim dziedzictwem chciałeś zalać betonem, odparłem, patrząc mu prosto w oczy. Ja postanowiłem zasiać tam życie. Anna wtrąciła się, jej głos drżał. Ale dom dla samotnych matek? Tato, co ludzie powiedzą? To wstyd. Wstydem, Anno, jest sprzedawanie pamięci przodków za pieniądze na nowy samochód. Ja wybrałem inaczej. Marek podszedł bliżej, jego twarz była czerwona z gniewu. Pożałujesz tego, starcze. Zobaczysz, zostaniesz sam jak palec. Wstałem. Powoli, opierając się o stół. Stanęliśmy twarzą w twarz. Był wyższy ode mnie, silniejszy. Ale w tej chwili czułem, że to ja mam przewagę. Przewagę, którą daje spokój sumienia. Ja już byłem sam, Marku, powiedziałem.
Byłem sam przy niedzielnym obiedzie, gdy decydowaliście o moim życiu za moimi plecami. Teraz po prostu jestem sam na własnych warunkach. Otworzyłem drzwi. Proszę, wyjdźcie. Stali przez chwilę w milczeniu, zaskoczeni moim spokojem. Potem Marek odwrócił się i wyszedł, trzaskając drzwiami tak mocno, że zatrzęsły się szyby w oknach. Anna rzuciła mi ostatnie, pełne nienawiści spojrzenie i poszła za nim. Zamknąłem drzwi. Delikatnie. Bez trzaskania. Oparłem się o nie plecami i zamknąłem oczy. W domu zapanowała cisza. Ale tym razem była to dobra cisza. Czysta. Nowa rzeczywistość przyszła powoli. Dni stały się cichsze, prostsze. Wstawałem rano, piłem herbatę, pracowałem w ogrodzie. Czasami odwiedzał mnie Jan. Graliśmy w szachy, niewiele mówiąc. Telefon przestał dzwonić. Nie było już gniewnych wiadomości, ani prób kontaktu. Byłem sam, tak jak zapowiedział Marek. Ale nie czułem się samotny. Czułem się wolny. Dom, który kiedyś wydawał mi się pusty po śmierci Marii, teraz napełnił się moją obecnością. Każdy kąt był mój. Każda chwila należała do mnie. Nie czekałem już na niedzielne wizyty, które przynosiły tylko rozczarowanie. Znalazłem rytm we własnym życiu. Pewnego dnia podjechał samochód z biura geodezyjnego. Zaczęli wbijać w ziemię paliki, wytyczać granice pod budowę. Patrzyłem na nich z okna kuchennego. Nie czułem żalu. Czułem oczekiwanie. Wyobraziłem sobie ten dom. Nie luksusowy apartamentowiec, ale prosty, funkcjonalny budynek. Wyobraziłem sobie śmiech dzieci bawiących się na trawie, tam gdzie kiedyś rosło żyto. Wyobraziłem sobie młode kobiety, które dostały drugą szansę, które znalazły tu schronienie. Moje dziedzictwo. Nie w metrach kwadratowych, nie w pieniądzach. W szansie na nowe życie. Kilka miesięcy później, gdy fundamenty były już wylane, listonosz przyniósł list. Koperta była zaadresowana ręką Marka. Długo trzymałem ją w dłoni. Nie drżała. Otworzyłem ją. W środku była jedna kartka. Napisane było tylko jedno zdanie. Chciałbym porozmawiać. Złożyłem list i położyłem go na stole, obok szachownicy. Nie odpisałem od razu. Nie zadzwoniłem. Drzwi nie były już zamknięte na klucz. Były uchylone. Ale to on musiał przez nie przejść. Na moich warunkach. W ciszy i spokoju, które sobie wywalczyłem. Spojrzałem za okno. Słońce oświetlało plac budowy.
Ziemia czekała. Cierpliwie, jak zawsze. Ziemia pamięta. A ja w końcu odnalazłem spokój. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją. Ktoś tam potrzebuje wiedzieć, że nie jest sam.